Hej, dzisiaj w newsach awaria Steamu, Xbox jednak będzie ubity, a Activision chwali się nowym narzędziem antycheaterskim. Tu Bolko7, a to mój materiał. Od zawsze Call of Duty ma problemy z cheaterami i zawsze przy nowej grze Activision zapowiada, że znalazło, czy też stworzyło nowy anti-cheat, który rozwiąże ten problem. I tym razem jest tak samo przy Black Ops 7, ponieważ po zamkniętych beta testach Activision podzieliło się wynikami swojego nowego anti-cheata, który działa na poziomie kernelu. Według tych informacji aż 97% osób, które chciało oszukiwać, było łapane w ciągu pierwszych 30 minut od podjęcia takiej próby. I wynik jest naprawdę dobry. Ale trzeba pamiętać o drugiej parze kaloszy, o której Activision nie mówi. Po pierwsze, po 3 godzinach rozpoczęcia zamkniętych beta testów znaleźli się już ludzie, którzy oszukiwali w grze. Po drugie, są to zamknięte beta testy, gdzie wiele osób, które tworzy cheaty, będzie testowało, jak ominąć zabezpieczenia anti-cheatowe. A co za tym idzie, będą tripowali różne zabezpieczenia, dzięki którym ten anti-cheat będzie ich łapał dosyć łatwo. A po trzecie, trzeba pamiętać dalej, że im dłużej tytuł jest na rynku, szczególnie multiplayerowy i tak popularny jak COD, tym więcej osób znajdzie bugi czy też różnego rodzaju sposoby na obejście rozwiązania anti-cheatowego. Jest to wojna po prostu z wiatrakami. Konieczna wojna, tutaj nie będę tego negował, ale z wiatrakami, która na koniec dnia tak naprawdę nigdy się nie zakończy, dopóty gracze będą chcieli oszukiwać, dopóty będą systemy cheaterskie powstawały. Xbox anulowany. Przynajmniej takie plotki pojawiły się w sieci, ale dotyczą tak naprawdę konsoli, która nigdy nie wyszła, bo mówimy o handheldzie. Dla osób nie w temacie, Microsoft w swoim, nie wiem, bezustannym poszukiwaniu szczęścia stworzył już obecnie dwie konsole stacjonarne. Do tego dorzucił sobie komputer przenośny od Asusa, na którym wrzucacie po prostu skórkę Xboxa, a do tego planował wydać w 2027 handhelda a la Switch właśnie pod marką Xbox. I ten handheld został właśnie anulowany według plotek. Plotki mówią mniej więcej tyle, że Microsoft nie dogadał się z AMD. AMD zażądało zamówienia na poziomie 10 milionów sztuk, jeżeli chodzi o hardware do tej konsoli, chodzi o procesory graficzne i pewnie inne elementy, a Microsoft powiedział, że nie bardzo, bo nie sądzi, że uda mu się tyle tych konsol sprzedać. I bardzo dobrze, bo prawda jest taka, że Steam Deck sprzedał się do tej pory w nakładzie 4 milionów egzemplarzy.
Wypuszczenie i zamieszanie na rynku przez Microsoft komputera przenośnego razem z Asusem pod marką Xbox już powoduje, że konsola Xbox wchodząca na rynek będzie w jeszcze gorszej sytuacji niż Steam Deck, czy też inne konsole przenośne, czy też pecety przenośne. Prawda jest taka, że Microsoft w tym momencie powinien przestać mieszać, dać sobie chwilę odpoczynku, by się sytuacja ustabilizowała, jeżeli chodzi o Game Passa i nie nawieść graczy do swojej firmy. Marathon powraca do życia. Nowa produkcja Bungie, która zebrała niesamowity łomot od graczy i ci gracze w ten czas okrzyknęli sukces, że ubili kolejnego Concorda, będą niepocieszeni, ponieważ Bungie, tak samo jak ja, mówiło, że ten tytuł został tylko przesunięty i pojawi się w przyszłym roku. I rzeczywiście takie plany ten deweloper ma. Zamknięte beta testy maratonu rozpoczynają się 22 października. Co ważne, jeżeli chcecie w nich wziąć udział, musicie de facto liczyć na zaproszenie oraz oczywiście musicie podpisać NDA. Ponieważ tym razem po nauczce ostatnich beta testów Bungie postanowiło nie dzielić się z graczami, jak ten tytuł wygląda w środku. I może to jest dobra sytuacja, aczkolwiek bez wątpienia wiele osób już postawiło krzyżyk na tą grę i pewnie już sukcesu tak dużego, jaki tytuł nowy od Bungie mógłby osiągnąć, nie będzie. Ale ja mam ciągle nadzieję, że stworzą naprawdę dobrą strzelankę, bo jeżeli pominiemy wszystko związane z łokiem i tak dalej, to Bungie ciągle tworzy jedne z najlepszych strzelanek. Problem jest wszystko wokół. I tym razem może to wokół będzie lepsze, przez to, że gracze tak mocno narzekali, a być może nic się nie zmieniło i dostaniemy gniota. Przekonamy się w przyszłym roku. Steam miał albo ma ciągle awarię, ponieważ jak nagrywam tego newsa właśnie platforma Valve nie do końca działa. Zaczęło się rano 7 października, że sklep Steamowy przestał działać. Do tego save'y w chmurze były nieosiągalne. Sytuacja jest dosyć śmieszna, ponieważ ja mimo pracy mogłem zalogować się do gry i grać, ale tylko i wyłącznie do gier, które mają zewnętrzne serwery. Gry, które działają przez usługę bezpośrednio w Valve, miały problemy. Na chwilę obecną Valve nie podał przyczyny załamania się swojej platformy, ale ja przewiduję, że to jest atak braci graczy za to usuwanie wszystkich gier dla dorosłych przez ostatnie miesiące. Path of Exile 1 dostanie nową ligę 31 października. GGG na swoim forum właśnie poinformowało o tym, że 23 na Twitchu będzie stream, gdzie pokażą i odsłonią nową ligę, a 31, czyli w Halloween, liga startuje. Więc spodziewam się, no nie wiem, większej mroczności. Chyba się już nie da większej mroczności, jeżeli chodzi o Path of Exile. Może cukierkowość, to by było zaskoczenie dla graczy jedynki. Na pewno by się ucieszyli, jakby mieli cukierkową grafikę. Dalej GGG.
A teraz trochę zabawy w Call of Duty, ponieważ poza problemami z cheaterami najnowsza beta Black Ops 7 ma też fajny cenzor na de facto czacie, ponieważ jeżeli wpiszecie, że chcecie iść do Battlefielda 6 po premierze, możecie o tym poinformować wszystkich w kodzie. Z kolei jeżeli marzycie o zagraniu w Arc Raiders i o tym napiszecie, to wasz post nie pójdzie, bo najwyraźniej Activision bardziej boi się, że gracze pójdą do Arc Raiders niż do Battlefielda 6. Co zabawne, na chwilę obecną nie mamy oficjalnego stanowiska Activision, ale prawda jest taka, że po nich bym się takiego czegoś spodziewał. Microsoft postanowił pokazać, że Game Pass może być jeszcze gorszy. Jeżeli kupowaliście zniżkowo DLC-ki do kodu albo inne itemy w różnego rodzaju cash shopach na Game Passie i korzystaliście ze zniżki przez to, że mieliście tą subskrypcję, teraz już tego nie będziecie mieli. Tak, będziecie płacić jak normalni gracze, bo przecież nie może być za dobrze. Co ciekawe, również usuwają zniżki dla osób, które posiadają subskrypcję, ale chcą kupić grę, która w tej subskrypcji nie jest, a jest wydawana przez Microsoft. Tak, ci ludzie również będą musieli płacić normalnie. Prawda jest taka, że uważam, że to jest dobra zmiana, wszyscy będziemy płacić porówno, no i przy okazji niektóre osoby gratisowo subskrypcję do Microshitu. I to już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba, lajka, komentarz, podbicie. Bye bye!